Pakuj się, Bronek, ściągaj koronę, znajdź nową pracę i kredyt weź. Pakuj się, Bronek, JOW-y zmielone. Dziś nie tak łatwo posklejać jest. Pakuj się, Bronek, bierz także żonę. No i Nałęcza koniecznie też. Pakuj się, Bronek, żegnaj się z tronem i z żyrandolem pożegnaj się. Pakuj się, Bronek, służby szkolone już nie pomogą za bardzo ci. Pakuj się, Bronek, gdzie z tym kartonem? Zostaw ten aneks OWSI. Pakuj się, Bronek, wszystko skończone. Lud w Belwederze już nie chce cię. Pakuj się, Bronek, wiesz, w którą stronę dziś trzeba jechać, Bronek adieu. Na Mazury macać kury, na Mazury macać kury, na Mazury macać kury, Bronek jedź. Na Mazury macać kury, na Mazury macać kury, na Mazury macać kury, Bronek jedź. Na Mazury macać kury, na Mazury macać kury, na Mazury macać kury, Bronek jedź przez. Na Mazury macać kury, na Mazury macać kury i niech ucho ci pokaże jakiś śledź.